Cześć moi drodzy, dzisiaj nagrywam dla Was o 21:04. Tak, jest 21:04 i nagrywam dla Was My Little Pony, które właśnie teraz odpowiedziało. Po aktualizacji może się tak dłużej ładuje, ponieważ była aktualizacja, prawda? Nagrywam odcinek z aktualizacji. Jest 21:04, ale jak wiecie, wy tak bardzo to My Little Pony łapkujecie, kurde, sprawdzałam przed chwilą 3 łapki pod jednym odcinkiem. No, w dół też się zdarzają, na przykład pod tą moją porażką w Close Day, ale nie, to nie smuci, bo ja wiem, że wy kochacie to My Little Pony, że będzie z tego seria, a to już 5. odcinek. Pamiętam, tak, ja pamiętam, no nie? Musiałam się upewnić. I dzisiaj impreza będzie, nie wiem u kogo. Nie w ogóle dawno. Cześć, witam ponownie, wiesz? Dawno, znowu <laughs> będzie zaraz beka na całego, wiecie? Dobra, może nie, żeby nie była ciągle ta Rainbow, to pójdźmy sobie do Twilight, do mojej koleżanki. Akurat ja i moja koleżanka, bo ja jestem Rainbow Dash, a moja koleżanka jest Twilight, bo kocha czytać książki. Nie powiem imienia i nazwiska. Dobra, losujemy kucę. Nowy kucyk jakiś, ja bym chciała go trafić dzisiaj. Byłoby fajnie. Jakiś jeszcze... Co to kur... Widzieliście jakiś napis My Little Pony? Co to jest? Matko, co to za porypana aktualizacja? Bez urazy, no ale... <laughs> Nie wiem. Co to, kurde jest? O, ich moce się złączyły. I stworzyły jedność. Jakieś kucyki nie wiem po co, ale okej. Kurde, co to jest za aktualizacja, no? O, jeszcze zapal żółko. Nie kumam, ale fajna nawet. Nie wiem, co to jest My Little Pony. Chciałabym kiedykolwiek to trafić. Dobra, lecimy szybko z tym odcinkiem dzisiaj. Zdjęcia nie będzie. A może? To bym musiała zapalić światło.
Nie zapominajmy o dobrych manierach.
No. To jest bardzo fajne. W sumie to nie jest to, co ja lubię, bo jeszcze u Twilight teraz było takie jedno z takimi prezentowymi. Pamiętacie prezenty? Naszą tradycją w My Little Pony będzie to, że prezenty zawsze otwieramy na końcu. To będzie taka nasza... Zapamiętajcie, że to będzie taka nasza super tradycja. Dajmy to poczekaj. To będzie taka nasza super tradycyjka. Więc spoko. Dziękuję za 6 subskrypcji. Nie wiem, akcja sub za sub już się chyba skończyła. Niektórzy za... Matko, już mają pojęcie za co.
Mogę poprosić o dokładkę?
Nie, nie możesz. Który dzisiaj jest? 29 lipca. Wiecie co? Wchodźcie na ten filmik szybko, bo jutro już się kończy nasza akcja kochana i już nie będzie czasu, kiedy dać suba za suba, więc ja muszę jeszcze sprawdzić, czy nic przypadkiem nikt nie pisał, ale by w sumie pisało, więc chyba nie.
Mogę poprosić o dokładkę? Świadczy o złym.
Ale szybko teraz wam Napiszę to tytuł i wy sobie napiszecie, jak zobaczycie
Dziękuję bardzo. Czy mogę poprosić o dokładkę?
takie czerwone, zamknij mordeczkę.
Pusty talerz świadczy o złym przygotowaniu przyjęcia.
To taki czerwone serduszko z napisem fioletowym. Postaram się mówić głośniej, ale nie za bardzo, bo za ścianą moja mama.
Czy mogę poprosić o dokładkę?
Nie, właśnie do niej, więc nie powinna tak krzyczeć.
Pusty talerz świadczy o złym przygotowaniu przyjęcia.
Dobra, idziemy dalej, bo mnie wkurzają te głosy. Lubię tą grę i będziemy grać Twhilight, bo Twhilight to jest naszą główną tutaj, no wiecie kim jest. To wy się porozstawiacie, tak jak chciałam.
Okej, kucyki. Te książki się same nie poukładają. Przeciągnij klucz kucykowym znaczkiem na każdą książkę, by sprawdzić, czy powinna stać na twojej półce.
Wiem. To ja będziemy Twhilight, bo Twhilight lubi książki, no nie. Fajne te znaczki to porobili.
Kto pierwszy zapełni swoje półki, wygrywa.
Można się jeszcze bawić, że kucyki tu postawić. Jak ktoś oglądał ten...
3, 2, 1, start!
Pokazuję no grę, taki filmik gry. Nie będzie dzisiaj tych losowych graczy, znaczy tych komputerowych? Nie będą. Wszyscy? Ale tak wszyscy? Nie, no nie może być. O, dzięki za odkrycie mojej księgi magii.
Podręcznik.
Moja księga magii, kurde, się znalazła. Ja czekam, aż ktoś odkryje mi książkę.
Idealnie.
Nie. Czemu jest tak dużo tej flower czasi? Jak ona tam ma? Nie wiem, o, dzięki. Sobie odkryję.
Podręcznik.
Kto ma? O matko, małą. Applejack widzę, że mam bardzo mało.
Idealnie.
Co to już zaraz wygra pewnie, co? No moją, o dzięki. Fajnie, mam 3 książki, ona ma 2. Dwie, przepraszam. Dziś nie umiem polskiego, moi kochani. No odkryjcie mi książkę, proszę was, dzięki. Pinkie Pie, dziękuję.
Podręcznik.
Jeszcze jedna. Kurde, kto tutaj jakiś, nie wiem, co tu się dzieje, ale...
Idealnie.
Przydałoby się, żebyś odkryła mi Applejack książkę i byłoby nieźle, wiesz? Kurde, byłam pierwsza. Mam, wygrałam! <laughs> Nikt mi komputer mi nie zabierze, no nie? Pinkie miała mało. Strasznie. Serio, nawet wzięli te kolory? Boże, to za dokładność. Lubię dokładność. Nie.
Tak! Tak, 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 tak!
Nie widziałam nigdy tego, albo jej zaktualizowali głos nagrywania, znaczy, nieważne. Czekajcie, ja zrobię pauzę i zapalę światło.
Tego przyjęcia szybko.
Cześć! Dobra, robimy zdjęcie. Wiem, że z fryzurą nie chciałam, ale jestem już w piżamie. Piękne to zdjęcie po prostu. Że aż po prostu szok. Dobra, już gaszę światło. I myślę, że zakończymy ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. I pamiętajcie, standard. 3 łapki w górę. I na pewno się niedługo pojawi jeszcze sprawdzimy zawsze na Manhattanie. Mówią mi Rarity. Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku My Little Pony, bądź innym. Zawsze tak mówię. Na razie, pa!